W katowickim Domu Lekarza w dniach od 1 do 2 października odbywał się Międzynarodowy Kongres Integracyjny na rzecz osób niesłyszących i słabosłyszących, który został zorganizowany przez Fundację In Corpore we współpracy z miastem Katowice. Jeszcze przed rozpoczęciem części panelowej kongresu na scenie pojawili się przedszkolacy i uczniowie szkół z oddziałami integracyjnymi oraz wychowankowie specjalistycznych placówek. Najmłodsi prezentowali swe umiejętności aktorskie, wokalne i taneczne, czym zachwycili zebraną publiczność. Po zakończeniu części artystycznej rozpoczęły się panele wykładowe, do udziału w których zaproszono grono specjalistów z zakresu diagnostyki, leczenia oraz rehabilitacji osób słabosłyszących i niesłyszących.
Kongres ma charakter integracyjny, integrujący środowiska, które mają bezpośredni wpływ na funkcjonowanie osób niesłyszących i słabosłyszących. Z prawdziwą dumą mogę powiedzieć, że na dzisiejszym kongresie, przeglądając formularze zgłoszeniowe, znalazłam lekarzy różnych specjalności, nauczycieli, terapeutów, rehabilitantów, przedstawicieli organizacji pozarządowych, dyrektorów placówek. No oczywiście mamy też znakomitych gości, decydentów, przedstawicieli władz i wojewódzkich, i gminnych, którzy, mam nadzieję, wypracują dzisiaj wspólną strategię postępowania z dzieckiem niesłyszącym, słabosłyszącym, uwzględniające najnowsze zdobycze medycyny, techniki, no i za tym podążająca oczywiście terapia i edukacja, żeby to wszystko, co dzieje się dobrego, znalazło swoje ujście i przełożenie w jakości życia tej grupy społecznej.
Kongres integracyjny skierowany był do pracowników służby zdrowia, pomocy społecznej, oświaty, przedstawicieli administracji, organizacji pozarządowych, nauczycieli, pedagogów, rodziców dzieci z niepełnosprawnością słuchu, jak i do samych osób niesłyszących i słabosłyszących. By umożliwić wszystkim uczestnikom aktywny udział w tym wydarzeniu, organizatorzy zapewnili tłumaczenie paneli wykładowych oraz wszystkich dyskusji w języku migowym. Międzynarodowy Kongres miał na celu integrację wszystkich środowisk wpływających na jakość życia osób niesłyszących i słabosłyszących, dlatego tak ważne było włączenie się w jego organizację samorządu Katowic.
Miasto Katowice jest członkiem Międzynarodowego Stowarzyszenia Miast Edukacyjnych z siedzibą w Barcelonie i wszystkie działania, które są na rzecz integracji i szeroko pojętej edukacji. Nie mówimy tu o nauce w sensie szkolnym, ale edukacji społeczeństwa, miasta, wszystkich ludzi w jakimś obszarze. Więc to jest pierwszy powód, że miasto jako członek tego stowarzyszenia wspiera wszystkie działania integracyjne i edukujące całe społeczeństwo na czyjąś rzecz. A drugie to w naszym mieście jest kilka placówek specjalistycznych akurat tej niepełnosprawności, czyli osób niedosłyszących, słabosłyszących i niesłyszących. W związku z tym wydawało nam się, że jak najbardziej zasadne, aby ta konferencja, ten kongres międzynarodowy o bardzo wysokim poziomie merytorycznym przez Stowarzyszenie In Corpore realizowany był przez nas, wspierany, a wręcz współorganizowany. Myślę, że to będzie wspaniały, wspaniały dzień dla wszystkich tych, którzy będą mogli swoje problemy, ale też i posłuchać o antidotum na swoje problemy w tym miejscu, wypowiedzieć, usłyszeć, dowiedzieć się, skorzystać z wszystkiego tego, czego ten kongres daje.
Ciekawe panele wykładowe oraz liczne warsztaty przyciągnęły na kongres duże grono osób zainteresowanych, czy to zawodowo, czy prywatnie, tematyką dotyczącą niepełnosprawności słuchu. W kongresie integracyjnym udział wziął również poseł na Sejm Rzeczypospolitej Marek Plura, który bardzo aktywnie działa na rzecz osób niepełnosprawnych i dobrze rozumie ich problemy.
Przyjechałem tu przede wszystkim posłuchać o tym, jakie dobre rozwiązania w codziennej praktyce lekarzy, pedagogów, osób odpowiedzialnych za politykę społeczną są najskuteczniejsze. Najskuteczniejsze w tym, aby i dzieciom niedosłyszącym, i osobom dorosłym z niedosłuchem tworzyć jak najlepsze warunki do samodzielnego życia. Posłuchać po to, żeby móc później te dobre rozwiązania upowszechniać w oparciu o przepisy, które chcemy zmieniać także w szerszym kontekście niż tylko ten, który obejmuje osoby z niedosłuchem. Tworzymy teraz podstawy nowej ustawy o aktywizacji osób niepełnosprawnych. To będzie taki akt, który zmieni dotychczasową filozofię wsparcia osób z różnymi niepełnosprawnościami. Do tej pory stawialiśmy na finansowanie pracodawców zatrudniających osoby niepełnosprawne, na finansowanie działań samorządowych. Teraz budujemy system, który będzie przede wszystkim systemem wsparcia indywidualnego, tak aby pracodawca mógł znaleźć sprawnego w pracy mimo niepełnosprawności pracownika, a dziecko by mogło zyskać odpowiednie wsparcie i finansowanie tego wsparcia wtedy, kiedy się rozwija, kiedy nabywa tych umiejętności, które później będzie do samodzielnego życia wykorzystywało.
Wykłady podczas kongresu dotyczyły m.in. nowości w świecie leczenia osób niesłyszących i słabosłyszących, terapii rodziców dzieci z niepełnosprawnością słuchu, rehabilitacji osób z implantem ślimakowym i prezentacji dobrych praktyk związanych z opieką nad osobami niesłyszącymi w innych krajach europejskich. Podczas kongresu integracyjnego dyskutowano również o możliwościach finansowania leczenia czy rehabilitacji osób słabosłyszących i niesłyszących z różnych źródeł. Wskazywano sposoby pozyskiwania środków zarówno z instytucji publicznych, jak i organizacji pozarządowych.
Zapewne wielkie znaczenie mają te instytucje pozarządowe, stowarzyszenia, fundacje, które Wspierane przez ludzi dobrej woli, no, pozyskują środki, jak i finansowe, tak i w zakresie innych działań, wolontariatu, tej wielkiej dobrej chęci i wielkiego serca. Tu mam przykład pani prezes, która no, praktycznie zainwestowała swój intelekt, swój kapitał w to, żeby rozwijać tę działalność. Ja jako dyrektor Narodowego Funduszu Zdrowia mogę jedynie obiecać, że na przestrzeni następnych miesięcy, czy może lat działalności NFZ-u nie będę starał się przestać słyszeć wołania o pomoc, bo to jest najgorsze, że w tej mizerocie finansowej naszego budżetu, żeby nie zapomnieć o tych, którzy potrzebują tej pomocy, o tych, którzy będą musieli być wspierani jak i przez państwo, czyli przez finanse publiczne, tak i przez ludzi dobrej woli.
Jak zapowiadają organizatorzy, obrady Kongresu Integracyjnego z pewnością będą kontynuowane w przyszłości, bowiem jest duże zapotrzebowanie na takie spotkania. Być może również tematyka kongresu związana będzie z innymi formami niepełnosprawności.